Cześć, oglądacie Filmożerców. Z tej strony Krystian. Zapraszam Was na prezentację wybranych wrześniowych nowości od wydawnictwa Timof Comics. Na początek Smoczy Paryż, czyli wspólne dzieło dwóch świetnych artystów, Joanna Sfara i Toniego Sandovala. Widząc takie nazwiska na okładce, trudno nie oczekiwać pozycji, którą będzie się poznawać z zachwytem i z zainteresowaniem. Jako miłośnik twórczości Sfara cieszę się, że w tym roku jego obecność na polskim rynku była bardzo wyraźna. W samym tylko wrześniu ukazały się dwa tytuły, przy których pracował, a wcześniej do sprzedaży trafiły między innymi Pieśń o Renarcie i Donżon. Do pełni szczęścia brakuje tylko premiery kolejnego Kota Rabina, ale do końca roku jeszcze trochę czasu zostało, więc może nowe przygody tego kociaka się pojawią i też będziemy mogli się z nimi w tym roku zapoznać. Oby. Ale wracając do Smoczego Paryża. W opisie możemy przeczytać. Już od tysiąca lat smoki żyją w ukryciu przed wszystkimi, skamieniałe w przedstawiających je posągach i żygaczach. Legenda głosi, że tylko ofiara istoty wyższej magii może ochronić Paryż przed ich gniewem i zachować czar, który utrzymuje je we śnie. Ale kiedy pewna syrena, skazana na ten ponury los, zostaje w ostatniej chwili ocalona przez hawajską królową, która uległa jej czarowi, złowieszczy cień smoków ponownie pada na miasto światła. Jednocześnie w katakumbach u podnóża Notre Dame i w cieniu przebudzenia tysiącletniego zła rodzi się romans. A gdyby smoki zaatakowały Paryż czasów Belle Époque? Z tego surrealistycznego przypuszczenia wyobraźnia Joanna Sfara i Toniego Sandovala utkała płótno przygody, walk, poświęceń, miłości oraz humoru. Folklorystyczna podróż, swawola i wyzwoleńcza pełna plansz o zapierającej dech w piersiach epickiej urodzie. No, mogę tylko dodać, że zapowiada się super. Dalej mamy Harlem, za sprawą którego Mikael po raz kolejny zabiera czytelników do Nowego Jorku pierwszej połowy dwudziestego wieku. Podobnie do Smoczego Paryża, tak i teraz wcześniejsze dzieła tego autora sprawiają, że mam całkiem spore oczekiwania. Od strony wizualnej zapowiada się kolejna uczta dla oczu, ale liczę też na to, że scenariusz ponownie będzie na wysokim poziomie. W opisie możemy przeczytać. New York City tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Walka o utrzymanie swojego królestwa przeciwko wszystkim przeciwnościom losu wymaga czegoś więcej niż odwagi. Zwłaszcza komuś obcemu. Obcemu o hebanowej skórze. Zwłaszcza jeśli jest się kobietą. Przykładowe plansze oraz ten opis kojarzą mi się silnie z jednym z komiksów od Nonstop Comics. Prawdopodobnie opowiadają o tej samej osobie. Ciekawie będzie je porównać ze sobą.
Po raz kolejny otrzymujemy też dodatki, co cieszy mnie niezmiernie, bo naprawdę lubię te szkice Mikaela. Okej, byliśmy w Paryżu, byliśmy w Nowym Jorku i mogliśmy popatrzeć na dzieła zachodnich twórców, a teraz czas na coś polskiego. Małpa jest debiutem Basi Majkowskiej i trzeba przyznać, że komiks robi bardzo dobre pierwsze wrażenie. Duży format, wyrazista kreska i przyjemne dla oka kolory sprawiają, że jak najszybciej chcę się zapoznać z tym komiksem. Fabularnie też zapowiada się ciekawie. W opisie możemy przeczytać. W niedalekiej przyszłości ludzkość wyrusza na podbój gwiazd. Z powstaniem pierwszych kolonii na nowych, obcych światach rodzą się nowe konflikty. Pragnienie niepodległości mieszkańców poszczególnych planet ściera się z galaktycznymi aspiracjami kolebki człowieka, Korony. Na tle tych przełomowych wydarzeń jeden człowiek z całych sił stara się wykuć przyszłość dla siebie, swojej matki i grupki podobnych mu wyrzutków. Jak daleko się posunie, by osiągnąć upragniony cel? Może z każdą decyzją i pechowym zbiegiem okoliczności zacznie tracić go z oczu, a jedyne co pozostanie to instynkt przetrwania, by nie zatracić samego siebie. Brzmi ciekawie i, jak wspomniałem, wygląda też bardzo dobrze. We wrześniu do sprzedaży trafił także drugi tom Sławy. Pierwsza część tej opowieści o demonicy i pewnym chłopcu, którego sprowadziła ona na nową drogę, zaintrygowała mnie i czekałem na kontynuację. Ciekawi mnie, jak potoczą się losy bohaterów i czy ponownie ich ścieżki się skrzyżują. W opisie możemy przeczytać. Mirko dowiaduje się więcej o swoim przekleństwie, ale wciąż błądzi, próbując odnaleźć drogę do domu. Na każdym kroku napotyka nowe wyzwania i pakuje się w kolejne tarapaty. To jednak nie koniec niebezpieczeństw. Wołchw znajduje się w sytuacji bez wyjścia, zmuszony stawić czoła nieznanemu zagrożeniu. Tymczasem Jarko dostaje nową misję, która wpędza go w poważne kłopoty, zmuszając do walki o przetrwanie. Sława odkrywa dużą część swojej przeszłości, która rzuca nowe światło na jej tajemniczą tożsamość. Każdy z nich mierzy się z własnym losem, będąc niepewnym, co przyniesie przyszłość.
Na koniec została niezwykle istotna antologia. Tym razem pozwolę sobie od razu zacząć od opisu wydawcy. Mieć w Iranie dwadzieścia lat i umrzeć za prawa kobiet. szesnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Iranie Mahsa Amini została pobita na śmierć przez policję obyczajową, ponieważ niedostatecznie zakryła włosy hidżabem. Fala protestów przemieniła się w bezprecedensową rewolucję feministyczną wspieraną przez mężczyzn. Marjane Satrapi zebrała trzech specjalistów: Farida Waida, politologa, Jeana Pierre'a Pierrę, doświadczonego reportera, Abbasa Milaniego, historyka oraz siedemnaście największych talentów komiksowych, aby opowiedzieć o tym wydarzeniu, niezwykle ważnym dla Iranu, ale także dla każdej i każdego z nas. Na teraz to tyle. Recenzje już niedługo pojawią się na stronie Filmożerców. Dziękuję Wam za uwagę, a wydawnictwu Timof Comics dziękuję za dostarczenie egzemplarzy do recenzji. Cześć!